Spokojnie, no, panie Ambroży.
No wiem, wiem, że nie można przychodzić ze zwierzętami.
Niebawem zrobię korektę.
Nasze sprawy są w jak najlepszym porządku.
Wybrałem dość <clears throat> skryte miejsce.
Bywalcy absurdutu są spadkobiercami wielkich patentorów. Najważniejsze wynalazki są dziełem ich przodków. Oni sami już niestety nie muszą nic robić.
Powróżę teraz państwu jak co dzień.
Jakie to wulgarne!
Jesteś okropnie nietaktowna.
Pan Huczny wtajemniczył się raczej z nudów.
Wycinał kręgi w zbożu.
Buzującej łzy.
Orientuj się.